Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Elektryka i elektronika pozostaje obszarem, w którym najmniej kierowców czuje się swobodnie. W artykule zajmiemy się bezpiecznikami samochodowymi, rodzajami wkładek topikowych, sposobami ich prawidłowej wymiany, a także podstawowymi zasadami podłączania dodatkowego wyposażenia. Rola bezpieczników samochodowych w obwodzie elektrycznym. Liczne przypadki przepalenia elementów elektronicznych całych układów, pożary samochodów potwierdzają fakt, że z elektrycznością należy obchodzić się bardzo ostrożnie. Bezpiecznik samochodowy jest przeznaczony do otwierania chronionego obwodu poprzez zniszczenie specjalnie zaprojektowanej części przewodzącej. Zniszczenie następuje po przekroczeniu prądu znamionowego, dla którego bezpiecznik został zaprojektowany. Prąd znamionowy bezpiecznika jest dobierany zgodnie z dopuszczalnym obciążeniem chronionego obwodu, a także z uwzględnieniem szacowanego poboru prądu przez urządzenia elektryczne wchodzące w skład obwodu. W sytuacji awaryjnej bezpiecznik topikowy musi przepalić się jako pierwszy, otwierając w ten sposób obwód i chroniąc samochód przed pożarem. Nadmierne nagrzewanie się elementów obwodu jest spowodowane przez zwarcie, nieprojektowane połączenie dwóch punktów obwodu, wywołujące znaczny nadmiar prądu w obwodzie. Zwarcie może wystąpić z powodu uszkodzenia izolacji elementów przewodzących, nieprawidłowego podłączenia urządzeń. Najprawdopodobniej sam wielokrotnie spotkałeś się z izolacją przewodów w samochodzie. Niedopasowanie mocy odbiornika do prądu znamionowego, który może przepływać przez obwód bez niszczenia jego elementów. Jest to powszechne w przypadku niewykwalifikowanej instalacji dodatkowego sprzętu elektrycznego, NP, oświetlenia, w samochodach. Potężne odbiorniki są zasilane ze standardowego okablowania, które jest zaprojektowane dla znacznie niższej wartości prądu. W rezultacie przewody w obwodzie przegrzewają się, powodując stopienie izolacji, co prowadzi do zwarcia i pożaru samochodu. Próg wyzwalania. Jak można się już domyślić z opisu przeznaczenia bezpieczników samochodowych, istotą prawidłowego doboru bezpiecznika jest wybór poziomu rezystancji części topliwej. Zniszczenie następuje z powodu efektu termicznego prądu. Przekroczenie wartości nominalnej prowadzi do nadmiernego nagrzania części topikowej. Powoduje to jej stopienie, przepalenie i przerwanie obwodu. Prąd znamionowy bezpiecznika oblicza się według wzoru INOM równy max slashu, gdzie INOM, wartość prądu znamionowego, mierzona w amperach, A, Pmax, maksymalna moc obciążenia odbiornika, która musi być wskazana na urządzeniu, mierzona w watach, W, U, napięcie sieciowe, mierzone w woltach, V. Przypomnijmy, że napięcie sieci zasilającej samochodu osobowego wynosi 12 V. Znacznie wygodniej jest korzystać z gotowych tabel, które wskazują tolerancję mocy dla każdego typu bezpiecznika. Rodzaje bezpieczników samochodowych. Zgodnie z klasyfikacją według rodzaju działania, bezpieczniki są stosowane w samochodach. Istnieją trzy rozmiary. Głównym podziałem jest jednak oczywiście podział ze względu na prąd znamionowy. Dla wygody użytkowników kolor obudowy jest przypisany do określonej wartości prądu znamionowego. Nie należy jednak kierować się wyłącznie kolorem, gdyż producent nie ma zakazu zmiany kolorystyki swoich produktów. 1A, czarny 10A, czerwony 40A, pomarańczowy 2A, szary 15A, niebieski 60A, niebieski 3A, fioletowy 20A, żółty 70A, brązowy 4A, różowy 25A, biały 80A, jasnożółty 5A, żółto-pomarańczowy 30A, zielony 100A, liliowy 7,5A, brązowy 35A, jasnofioletowy. Wymiana, ochrona obwodów podczas instalacji dodatkowego sprzętu. Bezpieczniki OM należy wymieniać na produkty o dokładnie takich samych parametrach. Wszystkie niezbędne informacje znajdują się w instrukcji naprawy i obsługi samochodu. Jeśli bezpiecznik przepali się 2 do 3 razy z rzędu, należy poszukać usterki w obwodzie. Nigdy nie należy instalować bezpiecznika o większej wartości znamionowej. Nie należy również wymieniać bezpiecznika elektrycznego w samochodzie Beetle. Możliwe jest naprawienie bezpiecznika na drodze za pomocą przewodu, ale długość i przekrój przewodu powinny być tak dobrane, aby przewód miał taki sam prąd znamionowy jak standardowy bezpiecznik. Wszystkie niezbędne do tego celu wzory i tabele z gotowymi zmiennymi są dostępne w sieci. Aby zrozumieć, który element należy wymienić, wystarczy sprawdzić działanie określonego układu zasilania samochodu. Włączyć na przykład wycieraczki i sprawdzić za pomocą panelu sterowania obecność napięcia na nóżkach między zworką bezpiecznika chroniącego ten obwód. Do tego celu nadaje się również multimetr. Instalując dodatkowe odbiorniki, należy najpierw obliczyć, czy standardowe okablowanie samochodu wytrzyma zwiększone obciążenie, a dopiero potem obliczyć prąd, aby zainstalować bezpiecznik o większej wartości znamionowej. Potężne odbiorniki powinny być podłączone oddzielnie. Prąd znamionowy bezpiecznika powinien być 1,5 razy większy od prądu znamionowego obwodu. Aby obliczyć obciążenie przewodów samochodowych za pomocą prawa Ohma, można użyć specjalnych tabel. W nich pole przekroju i dopuszczalny prąd są określone dla głównych typów przewodów. Jak wybrać bezpiecznik samochodowy? Bezpieczniki samochodowe powinny być kupowane tylko od zaufanych producentów. Nierzadkie są przypadki, gdy bezpieczniki niskiej jakości stopiły izolację przewodów obwodu, gniazdo w bloku montażowym, ale nie przepaliły się. Najprawdopodobniej wkładka stopi się w procesie spalania samochodu. Jeśli mówimy o firmach, które sprawdziły się w praktyce, możemy wyróżnić bezpieczniki samochodowe Awar i Tesla. Jeśli nie jesteś pewien jakości zakupionych produktów, sprawdź 1 do 2 wkładki topikowe, specjalnie przepuszczając przez nie prąd, przy którym powinny się przepalić. Do testu należy wykonać obwód z urządzeniem elektrycznym, którego pobór jest większy niż prąd znamionowy bezpiecznika. Ilość prądu w obwodzie można obliczyć za pomocą wzoru I równe P U, gdzie P, moc odbiornika, U jest napięciem sieciowym. Prostą alternatywą jest symulacja zwarcia. A WordPress komentar Hello World.